Fioletowy worek. Worek niecodziennych rzeczy. Nawet bardzo niecodziennych. Popielnica z arbuza. I talerzyki. Dużo talerzyków.
O,
Jeszcze inny.
co jeden to i.
Jeszcze inny. Każdy talerz miał innych gości. Obiad zrobiony. Podwieczorek i można wyrzucać.
O,
O, ceratowy talerz. Piknikowy. Skąd ten piknik jest? Tułowice. Tułowice.
o,
Brązowe róże, brązowe tulipany. Nie spodziewałem się, że każdy talerz będzie <laughs> innego wzoru. No oprócz tego.
ceratka.
Bo to tak samo jest Tułowice. Mikołaj wyjmuje następne prezenty. Kwiatki. Tym razem Karolina, pojedyncza sztuka. Bogaty woreczek. O, jakie ładnie dźgane. Zobacz, dźgane igłą.
Wytłaczane.
Wawel. Chyba najpiękniejszy malutki talerzyk. I deserówka. Jak się ten kwiat nazywa, widzowie? Haber, bratki czy bratanki? Sygnowany 200.
Trzy bławaty.
A my kierujemy się na kolejny śmietnik. No i tu mamy pokaźne, pokaźne rzeczy. Czajniczek. A już po czajniczku. Kawa wylana. Idealny tata. A tutaj mamy pamiątki. Magnesowe pamiątki. Ale skąd? Portugalia.
O,
Takie byliśmy w Portugalii. Przywieźliśmy dużo magnesów. Jarosławiec. Już okolice morza. Ustka.
Zdjęcie w kształcie serduszka. Świnoujście.
Jesteśmy nad morzem.
Andrzej. Więcej magnesów. Takie. Ktoś się pozbył niesamowitych pamiątek. Szkoda, że do śmieci, a nie podarował innej osobie, która na przykład kolekcjonuje takie zdobycze Sandomierz. Również
Świętokrzyskie pozdrawiamy.
tak, we wzory zdjęciowe. Karpacz. Góry, morze, Kraków. Ile tego jest? To nie, to musiałem niestety widzowie ocenzurować, bo to jest pierwsza komunia święta z wizerunkiem dziecka, coś nieprawdopodobnego. Hel. Gana. Już Afryka. Afryka wkracza. I na sam koniec, jakże znamienne, pamiątka z Lichenia. Jako magnes.
Wielkopolska.
Troszkę soli albo mąki.
Sól morska.
Uuu, ależ kapitalny talerz.
O! Jakie fajne kwiatki.
Talerzyk.
Kolorystycznie.
Royal Albert.
Ech, bajeczny.
Nie wiem jak wy widzowie, ale my z Fortuną jesteśmy totalnie zachwyceni tym cudeńkiem. Do lodów, pucharki, troszkę pieprzu dla urozmaicenia, no i troszeczkę mniej zacny, ale również godny podziwu mini talerzyk.
Szampanówki.
A kolejny śmietnik może bardzo, ale to bardzo zaskoczyć. Dobiliśmy się do złota.
O!
To mama.
O!
Sztabki złota.
A bo to jest ciężkie.
<laughs> Tak?
A to? Tu?
No faktycznie.
To też jeszcze tu jest.
A tu jeszcze.
Weź to odkryj.
Bo padło, a z tej dziury.
O!
O kurde, to jest trochę miedzi.
Te przewody też są z miedzią.
Mhm.
A, muszę naostrzyć ten nóż. Bo nie wiem, co tam pod spodem jeszcze jest.
Wydaje mi się, że pod spodem może być bardzo dużo złota. O, ten sam schemat.
O. Kurde, to dobra rzecz.
Nie, lepiej ciąć gdzieś tutaj. To te przewody się też weźmie. To w ogóle jest za urządzenie.
No, także mamy akcję na żywo.
No jakieś dysko.
Ale co to? Ty, a to nie jest jakaś indukcyjna maszynka czy coś? Ale nie, to by to nie.
Nie, za dużo miedź. No jeszcze takiego czegoś to...
Nie widziałem.
O, nie, tam też coś jest pod spodem.
O.
Tu mamy serce tego urządzenia.
Warto tu blachę wyciąć.
A tyle złota.
Zobacz ile tego.
I to ciężkiego złota.
Ile tu z pół kilo?
No, spokojnie. Spokojnie, jak nie kilo.
I te przewody, nie, te przewody tu są krótkie. To nie żart, ale to się powiąże, jak to wziąć. Bo to już dalej to będzie ta obudowa, to nie.
Można powiedzieć raj dla złomiarzy. I nie tylko. Zakręt, zakręt. Plus niezauważony słonik na szczęście. I wózek. Fantastyczny, wręcz w dobrym stanie. Cosatto. Cosatto wózek.
A, bo to z przodu ma kółko.
Co tam jeszcze lakier trzymasz? Pokaż.
Tu jakieś karty mam świąteczne.
Nierozpieczętowane. Na Wielkanoc.
Tak.
Na Boże Narodzenie, więc totalny miks. Fajny.
I kolegę mam.
No, na baranek. Baranek Boży. Wielkanoc. Nadejdzie. Prędzej czy później. Buty Nike w takiej torebce i to w kontenerze, mini kontenerze ze szkłem.
O, fajne, jeszcze w dobrym stanie.
Lakę. Zamiast sznurowaków użyjesz miedzi z tamtego śmietnika i będziesz sznurował. Miedziane buty. Niech się chłopak cieszy, ma zarąbistą zdobycz. A my wyławiamy buty Nike i idziemy dalej. No hej torobeczko, hej, hej.
Różowiutki kolorek.
No i masz różowe butki.
O, zobacz.
Następny. Za 5 złotych lakę. 5 złotych. Nie mogą się obyć bez torebek. Torebkomania.
A co tu w sklepie jesteśmy? To nowa chyba.
Don boli. Mnie nic nie boli.
Don Kichot z Manczy.
To co, Jensen, będziesz trzepać. Fajna torebka, no.
No nie powiem, że nie fajna, bo fajna.
Nie, nie jesteśmy w salonie. Nie jesteśmy w żadnym salonie. To jest śmietnik.
Jest stolik od razu pod telewizor.
Zakrzywiony ekran.
Na półokrągły.
Nowoczesny. Telewizor Samsung. Kto chce, niech bierze. 49 cali. Normalnie dobrobyt w Polsce. Na wystawkach. Bareczek. Dolny.
Myślałem, że tam jest pilot i całe oprzążenie, tak? Od razu w szafce.
Tak.
<laughs> Fajna ten, komodka, komoda.
A odwrócisz? Aby było widać?
Szuflady tam są.
Cały wdzięk. O. Ile dojść.
Tyle lat komuś służyłam, nie? A teraz zostałam wyrzucona.
A teraz zwierzątka harcują.
Ale to jest masywne, to nie jest sklejka. To jest poważny mebel.
Na razie to tylko poświata. Czy ja właśnie wyciągam nową kurtkę, jak ze sklepu. Kerry. W każdym razie damska kurtka. Elka, no w sam raz. Pogoda 5 stopni na zewnątrz. Wybierasz ze śmietnika, od razu ubierasz.
No, całkiem, całkiem.
I teraz moment kulminacyjny. Czy zamek zadziała? To jest bardzo istotne.
Zamek działa.
Działa? No i elegancko.
Elegancja Francja, chciałeś powiedzieć. To rzeczywiście nowa kurtka. Bo ja widzę po zamku i tu niechodzona.
A tu? Wszystko nowizną czuć.
Jeszcze jedna z tego worka. Ale tym razem dla mężczyzn. Skóra
Jeszcze komura i
motocyklowa. Nazwa. Ekstremalnie niebieska. No. Przenośni. Włoska, Italiano, MK.
Italiano.
I to jest nieprawdopodobne, że na śmietnikach można spotkać tego typu kurtki. Zamki działają?
Tak.
No i perfekt. To nieźle, lakie. Mamy kuchnię włoską. Makaron, spaghetti.
Makarono?
Actimel. Wedel. Czekolada Delicate. Ludwik. Siesta.
Są podkładki na stół po prostu. Nie?
Tak, Disco Polo. ABC, planszówki kurierzy. Nie mówcie, że jest całe opakowanie. Ulala. Ulala. Wiecie, że takie gry kosztują kilkadziesiąt złotych? Ciekawa kostka.
Jakaś ciekawa kostka.
Plansza.
Mhm.
Zapach wręcz nowy. Na śmietniku. Przypominam, na śmietniku.
To doniczka czy co to?
Tutaj
No. Wygląda na doniczkę.
doniczka w czarne róże. Niektórzy meblują sobie salony w czarnym kolorze, kolorze ścian.
Tak.
No tutaj róża.
Każdy ma swój kolor.
I gust. I tu jest już gust pęknięty.
No, niestety. Stroik.
Gdzie?
No tu. A nie, to jest <laughs> palma.
Wow. No, na mnie uderzy palma do głowy.
Tych palmów starczy na razie.
Raczej nie nadaje się do wzięcia.
Tak.
Nawet ten plecaczek Spidermana. Chociaż jego możemy zabrać na powierzchnię. Jest ok. No oczywiście, że jest ok. Kontener zawalony, więc kładziemy w tym miejscu. O, czekajcie, może inaczej.
Może tu? O. Czary mary. Hokus pokus. Pokażemy wam 6 magicznych rzeczy. Zacznijmy od puszczenia bąka.
O, ładnie kręci.
Działa, działa. Czy ta biedronka zadziała? O!
Ich liebe es, mit dir und meiner Mami zu spielen.
Monster Truck.
O,
Ten to dopiero kaskader.
to jest terenowy, terenowy.
Tak, wie kiedy nie upaść. No i trochę zwalniamy tempo. No taki Pluto. Tu dopiero jest zagwozdka. Radio, Psi Patrol z mikrofonem. O, zobacz, zapaliły się światełka. Uuu. Drodzy widzowie, Śmietnikowy Raj. Zapraszamy na następne odcinki. Będzie się działo.